Gastroskopię wykonujemy przy podejrzeniu chorób przewodu pokarmowego u dzieci, tak samo często jak i u dorosłych. Jest wiele sytuacji, w których dziecko powinno mieć wykonaną gastroskopię. Do najczęstszych będą należały bóle brzucha, zwłaszcza te bóle brzucha, które trwają dłuższy czas, dwa trzy miesiące, kiedy ból lokalizuje się w śródbrzuszu, w nadbrzuszu, ale także bóle w klatce piersiowej, za mostkiem. Innym wskazaniem do wykonania gastroskopii jest przewlekła biegunka. Dziecko oddaje luźne stolce, mniej, bardziej liczne, dłuższy czas, dłużej niż miesiąc, dwa, trzy miesiące. Może to wskazywać na zespół złego wchłaniania albo chorobę trzewną. Na pewno chcielibyśmy wyko- wykonać gastroskopię również u pacjentów, którzy mają problemy z przyjmowaniem posiłków. Jeżeli małe dziecko nie chce jeść, jest niespokojnie w trakcie karmienia, odgina się, przerywa jedzenie, starsze dziecko zgłasza ból przy połykaniu, jest to wskazanie do wykonania gastroskopii. Kolejnym takim powodem, dla którego chcielibyśmy zrobić to badanie, są zaburzenia wzrastania. Dziecko jest mniejsze, szczuplejsze niż rówieśnicy, albo było takie jak rówieśnicy, a w ostatnim czasie zwolniło tempo wzrastania, traci na wadze, bez tak zwanego odchudzania się.